Samochody są gotowe, ruszajmy.
W Australii rozpoczniemy dzisiaj trzeci sezon u Króla Elfów na kanale YouTube. Właśnie z trzeciego miejsca ruszy Król Elfów do tego wyścigu. Pierwszy ruszy Sebastian Vettel, drugi Lewis Hamilton, czwarty Fernando Alonso, dziewiąty Jenson Button. Zobaczymy, czy McLaren ma lepsze starty niż Lotus. Zaraz zobaczymy i przekonamy się, czy Król Elfów jest w stanie obronić, obronić mistrza świata i obronić trzecią pozycję. Został wyprzedzony prawie że przez wszystkich, ale tutaj mi się udało wyprzedzić Sebastiana Vettela. Chociaż Vettel tutaj, tutaj, tutaj Vettel znów zyskał. Cholera, kiepski start w wykonaniu Króla Elfów. Czy mi się tutaj uda wyprzedzić? Jenson Button tu się próbuje przepychać. Niestety Jensonowi Buttonowi nie udało się. Co tak Romain Grosjean wysoko jest? Oczywiście jak z nim nie jeżdżę, to Romain Grosjean na siódmej pozycji. Dobra, jademy i próbujemy to odzyskać, to co straciliśmy. Bardzo kiepski start w wykonaniu Króla Elfów. O, ale to żadna nowość. Ogólnie nie wiem czemu, ale gra proponuje mi gr- strategię na dwa pit-stopy. I nie wiem, co ja teraz mam ufać i wierzyć.
Widzę, że Webber próbuje tutaj dobierać się do jednego z kierowców Mercedesa. Ale nie uważa, bo tuż za nim! Kurde bele, co jest? Co jest? God damn it! Naprawdę, oj, Alonso.
Zyskaj to miejsce, no dalej, stać się na to.
No tak, jadymy na oponach miękkich i to jest ten powód, który mi się źle prowadzi. E, ciężki bolid, opony miękkie i on nienawidzę jeździ na oponach miękkich. Tutaj już mnie Fernando Alonso próbuje wyprzedzić.
Zapowiada się suchy wyścig.
I Jenson Button wyprzedził chyba Alonso. Ja pierdolę. Przepraszam za wyrażenie, ale ten bolid tak się ślizgo. Jenson Button ósmy. Za każdym razem jak wciskam pedał gazu na jakichś wolnych zakrętach, no to musi mi ślizgo i nie wiem czemu. E, przyznam, że McLaren jeździ dość sporo, więc... E, więc jestem teraz zaskoczony tą, tą nadsterownością tego bolidu. O, zaś. Już czuję, że mi skręcało w lewo. W prawo raczej. Raczej ciągło mnie w prawo, no nie, nieważne. Jak zmienia opony, to poczuję się, że może być szansa. Goddammit, za szeroko. Button, nie chcę z tobą walczyć. God damn it. Naprawdę ciężko prowadzić ten bolid. Teraz będzie mnie Jenson Button próbował wyprzedzać. Mam nadzieję, że mnie nie wyprzedzi. Nie. Udało się obronić przed Jensonem Button, przed Jensonem Buttonem. Spróbuję zjechać na piątym okrążeniu i założyć opony twarde. Spróbuję przejeżdżać niektóre zakręty na wyższym biegu, ale to też dużo nie daje. O kurde. Ja byłbym za safety carem. God damn it, cholernie szybko zżerają się te opony. Pamiętam, że w drugim sezonie też miałem problem z oponami i chyba dwa pit stopy miałem. Dobra. Nie poddajemy się, walczymy do końca. Fakt faktem to dopiero początek sezonu, ale Australia to mój ulubiony tor.
Zobaczymy, czy ktoś będzie zjeżdżał. God damn it! Button, zjeżdżaj.
Musisz zostawić miejsce dla innych samochodów.
Button.
Nie możemy zgromadzić zbyt wielu kar.
Eee, paru kierowców już jest w pit stopach. Ciekawe, czy komputer będzie grać na dwa pit stopy. Hmm, ciekawe za... Ej, K S Button. Nagle... On chyba nie zjechał, nie? Ja, Sutil go wyprzedził, dobra. Lewa przednia opona dostaje w kość. Dobra, więcej chyba nie przejada na tej oponie. Nie chcę też ryzykować.
Musisz zjechać do boksu pod koniec okrążenia.
Nie chcę też ryzykować tym, że... Ale jedenaście przejechać?
Dobra, podstawowe na kolejnym zjeździe do boksu.
Dobra, ja zjeżdżam. Ryzyk fizyk. Czy McLaren też zjechał? McLaren też zjechał. God damn it! Jenson, Godek ci zjeżdżaj wcześniej. Nieźle zaspoczynamy nasza współpraca z Jensonem Buttonem. Dobra, a teraz tak na oponach twardych.
Przy wyjeździe z boksu jest mały korek. Uważaj, kiedy będziesz wracać na tor.
Dobra.
Caterham szykują się na przyjęcie Van der Garda.
Van der Garde! A ty co tu robisz tak wysoko?
Jedziesz na wolniejszych oponach, ale nie zwiększasz straty do samochodu z przodu, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Tak jest, okej.
Tak, dokończę mój e, temat związany z współpracą Jensona Buttona. Nieźle rozpoczynamy współpracę z Jensonem Buttonem, nie? Dosyć, że się nie daje wyprzedzić. To jeszcze walczy. W pit stopie mu się wcisko, no. Na szczęście Van der Garde jest na moją korzyść w tym momencie.
Powinniśmy rozważyć zmianę mieszanki paliwowej na dwa podczas następnych kilku okrążeń.
Ciśniemy, gonimy Rosberga.
Obecnie masz trzy sekundy przewagi nad samochodem z tyłu. Trzy sekundy.
Od razu czuję, że ten a, bolid jak się prowadzi.
Mamy przewagę nad bolidem przed nami w sektorze drugim. W sektorze drugim.
Vettel jeden dwadzieścia pięć siedemset trzydzieści dziewięć.
Vettel właśnie pobił najszybszy czas w wyścigu jak dotąd.
A Vettel, podejmę twoje wyzwanie, jeżeli chodzi o nasze przeokrążenie i powalczymy.
Dobra, wygląda na to, że kierowca przed tobą próbuje wypracować sobie przewagę.
Oj, za szeroko.
Jedzie na pełnych obrotach z maksymalną mocą.
cztery sekundy straty do...
Do następnego bolidu tracimy około cztery sekundy.
Właśnie, to chciałem powiedzieć. cztery sekundy straty do e, Rosberga. Bo on tam z kimś walczy i to jest nasza nadzieja. trzy siedemset straty do Rosberga. trzy siedemset. Przejeżdżam to na dwójce, ten Sport Center, żeby e, ten bolid za zbytnio mi nie ślizgał się. trzy trzysta. Jedziemy, gonimy, gonimy ich. Mam nadzieję, że oni jeszcze będą zjeżdżać. Trochę tutaj popracujemy z paliwem.
Mamy niewiele paliwa. Kontroluj jego poziom przez kilka najbliższych okrążeń.
Już trzy sekundy straty do Rosberga.
Trzy sekundy dzielą cię od następnego bolidu. Trzy sekundy.
Od kiedy tak inżynier ze mną współpracuje? A faktycznie, to McLaren. Dobrze powiedzieliście. O, o! No, pit stop na jeden może nam się opłacić w tym momencie.
Hamilton na czele.
Więc jeżeli nam się uda pit stop na jeden, to Jenson Button niech się obawia fotela numer jeden.
Utrzymuję tempo wyścigu, tak trzymaj.
Bo dbanie opon <clears throat> to może mi teraz wyjść. Dobra. Ciśniemy ile wejdzie. Jednak przejechać siedem okrążeń.
Jenson wjeżdża do boksu. Jenson jest w boksie.
Jenson, tak wiem. Jenson jest w boksie. Uff, zobaczymy, zobaczymy.
Mamy pięć sekund straty do Webbera.
pięć sekund straty do Webbera. Tam jest jeszcze Ferrari w zasięgu. cztery cztery. Pół sekundy zyskaliśmy w drugim sektorze. Drugi sektor uwielbiam w tym to na tym torze. Trzeci sektor jest moją, moim kalectwem na tym torze. Bo to są dwa Lesmo, a Lesmo też w, na Monzie też to są moje kalectwa. O goddammit! Błąd.
Według naszych obliczeń Massa będzie zjeżdżał na wymianę opon w przeciągu pięciu okrążeń. Massa będzie zjeżdżał w przeciągu pięciu okrążeń.
Dobra. Jestem na drugiej pozycji. Powiem wam tylko tyle, że ja spróbuję nie zjeżdżać do boksów. Ho! To będzie po prostu ryzyk fizyk. Przejechałem pięć, cztery okrążenia na tamtego. No nie wiem, zobaczymy. Wiem, że Massa na pewno będzie zjeżdżać. Vettel na pewno jest na super miękkiej. Dziwne, że w Australii zjeżdżają dwa razy, a w, na przykład w Hiszpanii, tam kaj też się cholernie zjeżdżają, zdzierają, bo tam zjeżdżają na jeden raz na pit stop.
cztery sekundy przewagi nad samochodem z tyłu. cztery sekundy.
Jako przewaga nad Vettelem. Trzeba tej przewagi pilnować, jak mam przejechać jeszcze sześć okrążeń na tego oponach. cztery trzy.
Massa zjechał czy nie?
Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach. Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach.
Nie, Massa nie zjechał. Massa chyba zjedzie na jedenastym okrążeniu.
Sugerujemy mieszankę drugą. Mieszanka druga. Jesteśmy w tej chwili w komfortowej sytuacji.
No niezbytnio mnie Vettel goni. Wiecie, że to będzie trudne, aby przejechać ten wyścig na jednym pit stopie. Ale jeżeli już teraz zdecydujemy się na jeden, jeden pit stop, to musimy teraz, bo kolejny pit stop był na jedenastym, dwunastym okrążeniu. Ale jakby się tak udało, no to naprawdę jesteśmy w stanie... Uff, zobaczymy, zobaczymy. Ja tutaj jeszcze nic nie mówię. Ten start, te błędy na początku wyścigu mogą się tutaj zrehabilitować. Będę się starać tym optymalnym torem jazdy. Goddammit, zaś błąd. Vettel, Vettel mnie goni.
Załoga w boksie jest gotowa na twój zjazd pod koniec tego okrążenia. Zjedź do boksu pod koniec okrążenia.
Nie, spróbujemy, mój inżynierze, na jeden pit stop, wiesz? Muszę naprawić swoje błędy. pięć sekund straty do Massy, ale Massa chyba się nie zjechał. Jakby Massa wygrał wyścig, to też byłoby dużo szoku, nie? Jakie dużo pracuje kierownicą, naprawdę ta, ten bolid jest taki agresywny, nadsterowny. dwa i sześć przewagi nad Vettelem. jedenaste okrążenie.
Ale Massa też nie zjeżdżał. No, że Massa ma większą przewagę nad, nad Vettelem, który ma śwież...
Vettel nadrabia stratę w tempie sekundy na okrążenie.
O, goddammit, to jest zła informacja.
Jednej sekundy.
O, goddammit, zapowiada się naprawdę ciekawy wyścig, przez który ja dużo nie będę mówił. Cholera. Ta opona nie wygląda fajnie. Przynajmniej ta lewo przednią.
Pamiętaj, aby zjechać do boksu pod koniec okrążenia. Nie masz dużej przewagi nad samochodem z tyłu, tylko dwie sekundy.
O, w pit, pit stopach są kolejne osoby. Czyżby jeszcze jeden pit stop mieli, chłopaki? Aż trzy?
Uważaj, sądzimy, że jadący za tobą samochód stara się oszczędzać paliwo.
Dobrze, to mnie cieszy, że Vettel oszczędza paliwo. Trzynaste okrążenie, a Król Elfów jest liderem wyścigu.
Pora na następny zjazd do boksu.
Tylko czy mu się uda to utrzymać?
Dobra, podstawowe na kolejnym zjeździe do boksu.
O, teraz będzie cisza. Lewa przednia opona, no przejechać na niej jeszcze dwa okrążenia będzie trudno. Trzeba naprawdę teraz delikatnie operować pedałem gazu, aby po prostu nie dać takiego napędu, nie przenieść takiego napędu na opony, aby po prostu nas obróciło. Delikatnie hamować, aby nie,
Nie zapomnij zjechać do boksu pod koniec okrążenia.
aby nie przyblokować tej lewej przedniej opony i jeszcze pogorszyć jej stanu. I naprawdę jechać tym torem jazdy, tym czorno, tą czarną linią, która już jest na torze. Tam jest najwięcej gumy i, i ona będzie nas trzymała teraz delikatnie, bo te zakręty są najtrudniejsze, jeżeli chodzi bez trakcji. God damn it, Vettel już za mną jest.
Opony podstawowe zatwierdzone na następny meczu.
Vettel tuż, tuż. Hamilton trzeci. Paliwo jeden. Hamulce tył i delikatnie teraz znowu tutaj. Bo to też jest taka <clears throat> martwa strefa, jeżeli chodzi, gdzie opony muszą najbardziej trzymać. Vettel już szuka, szuka, prawo, lewo. Hamulce znowu powracają na neutral. Paliwo na trójeczka. A może nie? Po prostu teraz się będziemy bawić tymi wszystkimi bajerami, co nam ta gra oferuje. Aby jak najbardziej dbać o opony. Szczególnie lewą przednią, bo jak ona przestanie trzymać, to jesteśmy w koziej dupie. Nie wiem, czemu w koziej dupie i dupie, po prostu tak mi się powiedziało. Dobra, przynajmniej odjeżdżą Vettelowi. Delikatnie, delikatnie znowu. I delikatnie tutaj. Mieszanka trzy. Musimy uważać, bo ponieważ Vettel będzie miał system D R S, ale się nie zbliża.
Uważaj na samochód z tyłu.
Mam tak tutaj idealnie nastawione
Ma do ciebie jakiś samochód wykorzysta D R S, aby cię wyprzedzić.
przełożenia skrzyni biegów, że to nie ma gdzie mnie wyprzedzać. Dobra, znowu paliwo na jeden. Hamulce na tył. To jest ostatnie okrążenie, tak? Ostatnie okrążenie. jedenaście okrążeń na oponach twardych, no jest szansa. Jednak już błędy popełnią. Już wcześniej hamuję, widzicie, nawet przed setką. God damn it. Huu! Ale teraz zatańczył ten bolid. No, ostatnie miejsce na wyprzedzenie ma Vettel. No może nie, nie ostatnie, bo jak popełnia jeszcze błąd na Senna prost, no to będzie ponos.
Na tę chwilę Albono jest najszybszym kierowcą na torze.
O, o, o właśnie, tutaj jeszcze mnie może próbować wyprzedzać Vettel.
God damn it! Skrzynia biegów mi poszła! Aaaa! Jest! Jak Hamilton dojechał Vettela, ja pierdzielę! Osta- na ostatnim prostej po prostu dwa biegi mi się przeskoczyły. Nie skrzynia mi poszła, no dwa biegi mi się przełączyły. W tym był problem.
Gratulacje z okazji fantastycznego zwycięstwa.
<coughs> Wow! No, rozpoczynamy gorąco ten sezon. Udało nam się jednym pit stopem przejechać ten wyścig, chociaż e, bolid naprawdę nadsterowny. Nie wiem, czy w Malezji też tak będzie. Uuu, więc no, rozpoczynamy, rozpoczynamy, e, można powiedzieć, ostatnią prostą do tego, aby przywitać Formułę dwa tysiące czternaście i pożegnać Formułę dwa tysiące trzynaście. Więc e, czekajcie na vlog, może go dostaniecie wcześniej albo później, e, bo będzie naprawdę dużo informacji związanych z moimi kanałami, na moim, moimi seriami na moim kanale. E, tak przedstawia się pierwsza dziesiątka, teraz przesunę na drugą dziesiątkę. Niestety Jenson Button z powodu tego cholernego, głupiego niedogadania się, mm, no dopiero na pozycji jedenastej. Mam nadzieję, że w Malezji będzie już lepiej. E, dwadzieścia pięć punktów. E, powinniśmy być pierwsi. Zaraz zobaczymy klasyfikację generalną konstruktorów i kierowców. No tu nie ma żadnej nowości na razie, nie?
Jesteś na szczycie klasyfikacji kierowców. Tylko tak dalej, a na koniec sezonu zdobędziesz główne trofeum.
Ja go muszę obronić, kolego. Eee, nie, Red Bull prowadzi, drugi jest dopiero McLaren. Musimy po prostu pilnować, zdobywać jak najwięcej punktów w tych wyścigach, bo e, no sądzę, że Button jednak będzie więcej punktował niż na przykład e, Romain Grosjean, który w ogóle nie punktował. A Button przynajmniej punktuje. Hm. I to dość, czasami nawet piąte miejsce może zyskać, a piąte miejsce to dwanaście punktów, to jest dość sporo, nie? Dobra, no. Ja was zapraszam na Facebook, mój i kanał Lig- i Facebook Ligi. Zapraszam was na ProLeagueF jeden Poland gmail kropka com, za niedługo zapisy. I również zapraszam was na e, Twitter Królewski. E, tam również już e, daję swoje mm, tweety, jak to się nazywa. E, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ucieszyliście się tym, że trzeci sezon będzie kontynuowany. Napiszcie w komentarzach, e, czy e, popieracie trzeci sezon, czy nie. E, ja się z wami żegnam, zapraszam jeszcze na maile i tak dalej i tak dalej. Do zobaczenia, pa, pa, cześć.